Hej, cześć, witajcie, ja jestem Blokson. Dzisiaj sobie gramy w Heroes and Generals. Jak widzicie, będziemy grać na szturmie piechurę. Piechurem. No i... No i zaczynamy. Mm, Zrespimy sobie naszym, e, zrespimy się naszym zwykłym autkiem. Tutaj. I lecimy. Tutaj y, koledzy mają jakieś takie... No, mają moje auto. To auto jest tanie strasznie. Dlatego je kupiłem już dawno. Sobie może tak podjedziemy, żeby było ten. Żeby tylko ten punkt zaliczyć i lecieć dalej. No i... i po ten. Jezus. Powiem wam, żebyście zostawili mm, jedenaście łapeczek w górę i będzie odcineczek z Heroes and Generals kolejny. Siema, siema, siema. Może się ukryjemy, bo kurde to jakaś... Siema, wysiadamy, wysiadamy, wysiadamy. O kurde, strzelają. Oh my god. A ja ci nie widziałem, ziomek. Ja jeszcze z ruskimi gramy. No ja nie wierzę. Dobra. Więc lecimy. Myślę, że wam się ten odcineczek spodoba. Oczywiście y, gra jest na Steamie za darmo, całkowicie za darmo do pobrania, więc możecie sobie popykać. Można nawet mnie możecie spotkać i ze mną popykać sobie. Dobra, lecimy jeszcze raz. Może teraz na pewno przyjmiemy ten punkcik, bo kurde tutaj nie mam zbyt dobrego kompa, więc będziecie mieć jakieś takie malutkie lagi, albo nawet duże nieraz. Ale przeczyściłem komputer, więc nie powinno być takich strasznych lagów. E, coś tu, nie, dobra. Wow. Teraz był taki lag. Bo tutaj mamy czołgi, dlatego. Ja się nie dziwię. Dobra, lecimy tak, lecimy tak. Jakbyśmy mieli snajpera, to kurde. Żeby połowy tutaj ludzi nie było. Oh my god. Oh my god. Gdzie wy tutaj strzelacie? Tutaj jesteś, ziomek? I ktoś kogoś... Zaznaczyłeś go, to dobrze. No tutaj nikogo prawie nie widzę. Tutaj jest typek, był w oknie. Czy tam jest? Nie wiem. Oh fuck, to jest czołg. Oh my. O, zabiłem go! Razem się zabiliśmy nawzajem. To jakieś jest yy, strasznie dziwne.
Ale cóż, lecimy dalej. Czemu się... Dobra, nieważne. Lecimy dalej do tamtego punkciku, a nie, bo tu, tu nam przejmują, to nie wiem, lecimy do... na zero dwa. zero dwa czy O dwa? What the fuck? O, koledzy, ja nie chcę was tutaj przejechać. Powiem wam, bo bym dostał dziesięć minut expa. A tego chyba byśmy nie chcieli. Długo w to nie grałem, więc nie, nie dziwcie się, dlaczego będę lamił strasznie. No bo kurde, prawie go zabiliśmy. Lecimy. O kurde, trafiliśmy go dziesięć razy, a on nie zginął. Dobra, zabity, zabity, zabity. Mamy zabitego. Dru- druga chyba to jest osoba zabita. Musimy sobie naładować. I lecimy do kościoła. Dobra. O kurde, ktoś, jakaś jedna osoba tutaj jest. Oby nie było na górze, bo wtedy przypał by był straszny. Dobra, nie widzimy nikogo na górze. Tutaj też nikogo nie ma, więc gicior. Tutaj ktoś m- może przyjdzie. Ja zawsze robiłem tak i tak. I tak się kampiłem. Jak ktoś tutaj po prostu przyszedł, to już go nie było. No, trochę nudne będzie takie stanie. A też tak robiłem, żeby ten, żeby kogoś w ogóle zabić. A może zużyję to na jakiegoś czołga. Czołga. Czołgu. What the fuck. Osiema. Ja, jaki zez, nie trafiłem. Lecimy. Kurde, ktoś tutaj chyba przyjechał, słyszałem. Nie wiem, czy wy macie dźwięk z gry, ale nie wiem, czy zaznaczyłem opcję przechwytywania dźwięku z gry, ale powinniście chyba mieć dźwięk z gry. Jeżeli nie macie, to będzie na najwyżej jakaś muzyczka czy coś. Myślę, że wam się ten odcineczek spodoba, jak każdy z Heroes and Generals się wam podoba. Zostawiacie, każdy na wam na przykład osiem łapek w górę zostawić, a wy zostawiacie dziesięć. Na jednym ze pilota samolotu było zabity i na headshotem nawet. Yy, yy, na tamtym odcinku z pilota z myśliwca zostawiliście szesnaście łapek w górę. Nie wiem, czy teraz jest siedemnaście, bo nie patrzałem. Ale kurde, bardzo wam dziękuję za taką, za polubienie tej serii, bo też lubię nagrywać odcinki z Heroes and Generals, ale jakoś nie miałem okazji nagrać, bo musiałem przeczyścić kompa, bo mi tak muliło to, że kurde nagrać to bym nie mógł tego.
Jezus! Kto to jest? Snajperzy tu są? Nie, nie ma. To jakiś kurde typek z, jakimś, z, z jakimś skopem kurde się trafił, widać. No cóż, respujemy się tutaj najbliżej, żeby było, żeby to... O kurde, widzicie? Nieraz też mam takie lagi, ale na szczęście będę miał lepszego kompa, więc... Najwyżej, na najpóźniej do czerwca powinien się pojawić odcinek o na nowym kompie jakiś. Może tutaj wysiądziemy i polecimy sobie. O kur, tu widzę jakichś typków. No, wiedziałem. Jezus. Musimy jakoś zrobić to tak. Weźmiemy sobie... Nie, wóz pancerny nie. Weźmiemy sobie zwykły, bo kurde, nie będę się bawił w jeżdżenie tym wozem pół godziny. To lecimy na zero dwa, czy tam O dwa, nie wiem. Nie wiem jak to... Chyba zero dwa, no. Bo o to inaczej wygląda, dobra. Serio? Minę tutaj podłożyliście. Ach, no widać, że... Nie widziałem tej miny, powiem wam szczerze. Mina przeciwpancerna. Nie widziałem jej, ale chyba pomogłem tobie, chyba mu pomogłem, bo by tak to by się na, w, by mu zniszczyło czołga. A tak to ja tą minę rozwaliłem. No i po prostu uratowaliśmy chyba typa. Lecimy tak, tak. Dobra. Dobra, lecimy. Ja się scho- schowam tutaj, żeby tak pokampić na nich. Dobra. Ja może nie będę tak strzelał, ponieważ na pewno nikogo nie trafię. I na pewno wygramy to. Bo jeszcze nie jestem pewien, ale widać jakby ten. Yy, przyjmujemy bardzo szybko te wszystkie punkty, więc obstawiam, że wygramy. No to więc lecimy dalej. O kur... To, to... No i wygraliśmy, widzicie. Mm, nie wiem ile trwa ten odcinek. Ale chyba jeszcze jedną sobie rundkę zagramy w coś. Poczekajcie. Dobra, lecimy dalej. Musiałem po prostu cyknąć miniaturę. Wow! Serio, przyjechaliście? Mój mnie przyjechał, nie będziemy go zgłosić, bo ja się wepchałem pod jego y, gąsienicę, czy jak to było? Gąsienicę chyba, no gąsienicę. Pod jego gą- gąsienicę się wepchałem. Kurde, czemu wy... Piszą mi i piszą. Jezus Maria. Siema, siema, siema. Kurde, tak blisko było.
Gdzie ten typ drugi? What the fuck? Czy ja go przejechałem? A to się zobaczy na nagraniu, bo będziecie widzieć, czy go przejechałem, czy zniknął. Bo kurde... Nie wiem, czy go przejechałem, czy go zabiłem. Czy nie, nie zabiłem, tylko uciekł. Ale dobra, nie, nie wnikam. Przyjmują nam C trzy. C trzy, no tak łatwo się nie dam. Zabity? O kurde, gdzie kolejny? Jezus. Serio, to jest czołg. Ten mnie zabił? A dobra. Ale was tutaj dużo, jakbym miał snajpera, to już by was wszystkich tutaj nie było, ale macie szczęście, że nagrywam odcinek piechurem. Mówię wam. Osoba tutaj jest jakaś. Czy u góry, czy na dole? O, to jest pytanie. Chyba jest na dole. Jakoś jej nie widzę, powiem wam szczerze. Wy na pewno na nagraniu będziecie więcej widzieć ode mnie. Bo wy tu, kurde, się nie skupiacie, tak? A jeszcze muszę mówić i się skupiać na grze, więc kurde, bycie z tego karabinu. Dobrze. Ty masz takie gówno, Jezus. Jakieś typki tutaj mogą przyleść. Ktoś go zabił? Czy on zeskoczył na dół? Kurde, ile tutaj was przyszło tu do środka. Jezus. Uspokójcie się, ziomeczki. Bo kur... Mne... Nie będę się wysło... Nie będę tak mówił, ale... Dobra, dobrze ci. Oh fuck. Oh my god. Serio? Mówię o przycięciu i mi przycięło nagrywanie właśnie, bo dziesięć minut się nagrywa. O, siema, siema, siema. Wbijamy jeszcze raz. O, ziomek, dobrze, że go zabiłeś. Mnie irytował strasznie, ten ziomek, który tutaj się kampił. I ktoś, jeszcze trzy osoby są zabity. Nie musiałeś się, chłopie, bulwersować. Serio. Jak oni kradną niemieckie bronie. Już mnie chyba dziesięciu typów z, z niemieckiej broni zabiło. No dobra, zgłosiłeś mi, ziomek, i co ci to dał? Yy, ziomeczki, ziomeczki, ja tutaj może będę kampił. I serio, masz... Snajperę masz? Nie, bo... A, dobra, sorry. Bo tu nie ma snajperów. I... Dobra. Gitara. O, tu mamy jakąś... Nie, nie będziemy... O, to jest nawet fajna broń, powiem wam.
My tam od swoich możemy coś brać, żeby było dobrze. Bo kurde widać... O, siema, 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 nie bój się, nie? Oh my god, oh my god, oh my god, ktoś tutaj jest, ktoś tutaj jest. Ktoś u mnie strzelał. Zabity gnój. Może będę tak kampił, koledzy. Bo kurde, widać, że mnie już... Se skąd ty mnie zauważyłeś? Pomiędzy krzakami mnie zauważyłeś, ziomek. Ty chyba jakieś cheaty masz, chłopie. Chyba zaraz się zgłoszę. Jak, jak ty mogłeś mnie zauważyć, jak ja byłem taki skampiony? Ach, ja nie wierzę jego. Nie, nie. Serio, koledzy. Czy, czy wy właśnie odpieprzyliście manianę, że wszystkie zasoby straciliście? Ty gnoju! Jakbym chciał do ciebie teraz wejść i cię, kurde, zarżnąć. Z noża, kurde. Serio? Dostał killa za po podjechanie do tyłu. Mam ginąć. Nie. Po prostu on ma jakieś cheaty. Jak może... Ja, a ja mam taki debilny hełm. Jezus. Mam taki hełm, który widać od razu. Każdy by go zauważył. To już chyba wiem, mam wyjaśnienie, dlaczego tak szybko ginę. Ty głupia suko. Sorry, że się tak wyrażam, ale... Ujcie się. Gnoju. Co ty... Wow, dobra, lecimy do... Dobra. Kurde, ile mamy killi teraz? dwadzieścia jeden, Jezus, dwadzieścia dwa. Jednak, dobra. Osiem, Gicio Majano, ziomeczki. Jak mogliście zauważyć lub nie zauważyliście, skończyłem ten odcinek, ponieważ nie mieliśmy zasobów już. Myślę, że wam się film spodoba, właśnie jestem przy montażu tego filmu. Dogrywam ten fragmencik na koniec, no i tak ten film pociąłem, żebyście nie słyszeli, jak się wkurzam, ani jak wyzywam wszystkich, bo się tak wkurzyłem na tą grę, że pra- prawie rozwaliłem monitor, ale... Yy, no ale myślę, że wam się spodoba, więc ja się z wami żegnam, widzimy się w następnych materiałach. Siema, nara i elo.